Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani. Kolejny odcinek o kostkach lodu. A dzisiaj kostki lodu z oranżady zielonej. I jak widzicie na stoliku jeden tylko produkt, a jest nim jeden składnik, którym jest oranżada zielona znanej marki. Więc jeden produkcik i cenowo wyglądało to tak: cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy za oranżadę zieloną. I przechodzimy do pierwszego z punktów. Przygotowuję płaski talerz i formę do zalewania. Zarówno płaski talerz, jak i forma są przygotowane, więc teraz poczynię kolejny krok. Zalewam formę oranżadą. Paruję. Tak zalaną zieloną oranżadą formę wkładam do zamrażarki na noc. Wyciągam formę z zamrażarki. Przekładam kostki lodu do miski. Umieszczam kilka kostek lodu w szklance. Spójrzcie, mają taki zielonkawy kolor. Na pewno będzie, będą pyszne te kostki lodu z oranżadą zieloną. Zalewam oranżadą zieloną i gotowe. Ładny kolor i są naprawdę słodkie, smaczne te kostki lodu z oranżadą zieloną. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam Was.